Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk. Kontynuujemy omawianie BABOK, czyli ROB, regularne omówienie BABOK. Mamy Requirements Lifecycle Management, to jest rozdział numer 5, a dalej mamy ocenianie zmian, które się pojawiają do naszych wymagań albo do naszych projektów, albo design, jak wolimy to nazywać. To jest coś, co w życiu projektowym jest normalne i zdarza się non-stop. Cały czas ktoś dorzuca jakieś nowe zmiany, nowe wymagania, zmieniamy już istniejące rzeczy. No tak wygląda biznes, że musimy się dostosowywać do naszego otoczenia i do tych wszystkich zmian. Idziemy sobie po kolei, przełączam się na mapę myśli i zaczynamy od opisu, co to w ogóle jest, ten nasze ocenianie i po co to w ogóle jest. Wszystko jest po to, żeby ocenić, jaki wpływ będzie miała dana zmiana na nasze rozwiązanie, na nasze budżety, na nasz terminarz i wszystko powiązane wokoło w naszym życiu projektowym. Musimy taką ocenę wykonać za każdym razem, kiedy pojawia się zmiana już do istniejących wymagań, albo pojawiają się jakieś nowe wymagania, albo jeśli mamy jakiś nowy design, albo musimy jakiś sobie zmienić na coś fajniejszego. I co musimy wziąć pod uwagę? Według Baboka mamy po pierwsze, musi to być zgodne z naszą ogólną strategią, jaką działamy w projekcie. Po drugie, musimy ocenić wartość, jaką da naszym interesariuszom, naszej organizacji. Po trzecie, jaki ma impact na nasz terminarz, który sobie ustaliliśmy już z naszym project managerem. I po czwarte, oceniamy wszystkie ryzyka, szanse, zależności, ograniczenia i co sobie tylko wymyślimy. Czy to nam nie zniszczy naszej inicjatywy? No bo ważne jest to, żeby te zmiany przechodziły jakoś płynnie. To jest normalne, że one się trafiają, tylko musimy zadbać o to, żeby nie zniszczyły całego projektu, całego scope'u i wywróciły wszystkiego do góry nogami, bo czasami tak się zdarza. No dobra, co wchodzi w skład tych informacji, które do nas trafiają, jak się pojawia zmiana? No to po pierwsze same te zmiany, co tam się trafia, co my chcemy zrobić, co nasz biznes znowu wymyślił, że musimy dostosować, jeśli chodzi o naszą aplikację. I po drugie to może być albo wymagania, albo design, jeśli to dotyczy już czegoś istniejącego. Ale tak naprawdę wszystko zawsze się jakoś tam łączy ze sobą, więc jeśli przychodzą jakieś zmiany, to dotyczą na pewno jakichś też wymagań. Więc tak czy inaczej te informacje musimy mieć, musimy zachować. Elementy. Są trzy elementy. Po pierwsze, nasza formalna część assessmentu, ponieważ jeśli się dobrze przygotujemy przed projektem i opracowujemy sposób, w jaki sposób sobie radzimy, ze zmianami, to już będzie prościej, no bo wiemy, że przyjdzie jakaś zmiana i my możemy sobie ocenić to pod kilkoma aspektami, czy to w ogóle jest ważne, czy możemy sobie to od razu odrzucić, czy nie do końca, czy musimy wziąć pewne rzeczy pod uwagę, no bo czasami jest tak, że odrzucamy od razu jakieś zmiany ze względu na jakieś braki formalne, brak informacji, albo jakiś zerowy zysk dla interesariusza, albo ze względu na to, że zniszczy 50 innych zmian. Tak się zdarza. Więc takie predykcyjne podejście, jeśli sobie ustalimy pewne miary, które musi spełniać zmiana, żeby przechodziła w ogóle dalej do akceptacji, jest bardzo fajne, no bo możemy odsiać to, co tam jest naprawdę nieistotne, bo często jest tak, że biznes mówi to, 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 to i to, a jeśli mamy taki takie ustalone podejście, w jaki sposób radzimy sobie z tymi zmianami, które się pojawiają, to możemy w fajny sposób odrzucić ten plew. <laughs> To żebyśmy sobie mogli wychwycić te ziarna i odrzucić coś, co jest nieistotne. No ale przypuśćmy, że jednak ta zmiana jest ważna, przechodzi przez naszą pierwszą siatkę, gdzie sobie odrzucamy te rzeczy niepotrzebne. I to, co musimy zrobić, no to ocenić impact tej zmiany. I jeśli chodzi o to, co bierzemy pod uwagę, no to BABOK nam mówi o pięciu rzeczach. Ta złota piątka, którą musimy ocenić, to jest po pierwsze zysk, jaki będzie dla naszej organizacji w momencie, gdy zaakceptujemy zmianę. Po drugie jej koszt, czy nie popłyniemy budżetowo, jeśli będziemy chcieli robić dodatkowe zmiany. Po trzecie impact, jaki ma na już istniejące funkcjonalności i te kolejne, które się trafią. Po czwarte nasz terminarz, czy nie wywróci nam całego kalendarza wdrożeń, który już jest zaplanowany na najbliższe 3 lata. I pilność. Pilność tej zmiany w momencie, kiedy coś jest związane na przykład z regulacjami, jest bardzo pilne, bardzo ważne do wdrożenia, no to wiadomo, że czasami przeskoczy inne priorytety. To, o czym jeszcze wspomina tutaj BABOK, to nasze traceability. Jeśli mamy wszystko ładnie powiązane, połączone, co, gdzie, kiedy, jak, dlaczego, no to będzie nam łatwiej znaleźć ten impact. Jeśli mamy jakieś wymaganie, które jest powiązane z czterema innymi i mamy to rozrysowane, to jak wiemy, że jak się zmienia, to wiemy też, że będzie miało jakiś wpływ na te cztery inne wymagania, więc bardzo fajnie taką macierz śledzenia sobie trzymać gdzieś z boku i potem zaglądać w momencie, kiedy się trafiają jakieś zmiany. I przechodzimy sobie do trzeciego, czyli Impact Resolution, czyli takiego podsumowania, gdzie sobie dokumentujemy wszystko, komunikujemy z naszymi stakeholderami i w zależności od tego, jak sobie ustaliliśmy to wszystko w naszym podejściu do zarządzania zmianami, no to przekazujemy te informacje tak, żeby decyzja mogła zostać podjęta w najlepszy możliwy sposób. I Guidelines and Tools, co nam pomaga, żeby wykonać sobie te nasze piękne analizy zmian, które się trafiają. No i tu przede wszystkim mamy Change Strategy, czyli naszą strategię podchodzenia do zmian. I będziemy wiedzieli, jaki jest tam kontekst zmian, będziemy wiedzieli, co tam się zmienia i to są bardzo użyteczne informacje. Mamy wiedzę domenową, pozwoli nam ocenić, co się zmieni wokół, no bo jeśli coś dotyczy danej areny, jak danej domeny, no to jeśli mamy wiedzę, co tam pod spodem jest, no to łatwiej będzie nam to ocenić. Mamy nasz governance approach i tutaj oczywiście wszystkie informacje odnośnie tego, jak podejmujemy decyzje, jak zarządzamy zmianą, więc to jest nasze formalne podejście. Mamy jakieś legal regulatory information, no to jeśli mamy jakieś zasady, którymi musimy podążać w naszej organizacji, no to musimy je przestrzegać. Requirements Architecture, no to tutaj właśnie mamy też tą śledzalność, wiemy, co gdzie jest powiązane, jak mamy te wszystkie informacje. Oczywiście Solution Scope, czyli zakres naszego rozwiązania. W momencie, jak się trafiają nowe zmiany, to któreś muszą wypaść, a ewentualnie musimy zwiększyć nasze zasoby, ilość naszych deweloperów, tak żeby móc w jakiś sposób tą zmianą zarządzić i móc ją wykonać, wdrożyć i potem wykorzystać te wszystkie benefity, które się pojawią wraz z nią. Techniki, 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 ich jest troszkę, mamy business case'y, no to po to, żeby zweryfikować, czy ta zmiana da nam pieniążki, czy nie. Mamy Business Rules Analysis, czyli analizę reguł biznesowych i to na pewno pozwoli nam ocenić, czy jakieś nasze polityki, czy jakieś nasze reguły, czy inne powiązane rzeczy będą w jakiś sposób dotknięte tą naszą zmianą. Mamy Decision Analysis, żeby wiedzieć, jak przeprowadzić proces oceny tej naszej zmiany. Mamy analizę dokumentacji, żeby zrozumieć, jaki jest impact. Mamy estymację, żeby ocenić wielkość tej zmiany, która nastąpi. Mamy analizę jakąś finansową. Tutaj mamy pieniążkowe aspekty, ile nam to da, ewentualnie ile będzie nas to kosztować. Mamy analizę interfejsów, mamy nasze wywiady, mamy item tracking, czyli tutaj gdzie śledzimy sobie powiązania pomiędzy naszymi zmianami i designami, to wtedy możemy to wyłapać w łatwy sposób. Mamy oczywiście analizę ryzyka i mamy workshopy, żebyśmy wszyscy mieli jedno wspólne zrozumienie tych nadchodzących zmian, które ktoś zarequestował. Stakeholderzy. No, mamy ich dosyć sporo. Ja tutaj sobie przesunę ich. Zaczniemy od naszego customera, który na pewno może potwierdzić nam, jaki będzie miał impact ta zmiana, którą planujemy wprowadzić. Mamy oczywiście eksperta domenowego, mamy naszego end-usera, który korzysta z naszej funkcjonalności, więc podobnie jak klient może te informacje odnośnie impaktu dostarczyć. Nasz support też mają dostęp na co dzień do naszych userów, do naszych klientów, wspomagają, więc wiedzą, na co będzie miał wpływ ta zmiana. Project Manager, no to tutaj bardziej jeśli chodzi o dodatkową pracę, jeśli chodzi o terminarz i takie projektowa organizacja. Mamy regulatora. Jeśli zmiany w jakiś sposób dotyczą naszego prawa albo jakichś standardów, których musimy przestrzegać, mamy sponsora, który pod koniec dnia jest odpowiedzialny za to, żeby nasz zakres rozwiązania się nie rozjechał, żeby zmiany zostały wykonane i też płaci tak za to, żeby ta zmiana została wykonana. I na samym końcu mamy testera, który ocenia też impact zaproponowanych zmian. I co my dostajemy jako wynik, jako efekt tych naszych prac? No to mamy assessment wykonany albo do naszej zmiany, do naszego wymagania, albo do naszego projektu rozwiązania. I mamy też naszą rekomendację. Mamy wszystkie za, wszystkie przeciw, co my, czy naszym zdaniem powinniśmy to zaakceptować, czy zmodyfikować, czy odrzucić. I cała piękna dokumentacja, co powinniśmy zrobić z tą zmianą i dlaczego. To byłoby tyle w dzisiejszym odcinku. Zostaw łapkę w górę, zostaw suba i słyszymy się już w kolejnym w środę. Do zobaczenia.